Będzie bezpiecznie.
Podejdź.
To podejdź.
Naokoło lecieć. Chyba popsułem się. Przestańcie.
Więc tak, my z Anią y, chcieliśmy wszystkim opiekunkom serdecznie podziękować za wszystko, za cały, za cały, całe to słońce, które tu wprowadzaliście, uśmiech, za to, że jesteście.
Za to, że jesteście i że będziecie, mamy nadzieję.
Tak, żebyście zawsze chętnie chcieli tu przychodzić i chcieliśmy wam złożyć wielki pokłon, pokłon w waszą stronę. I serdecznie wam za wszystko, za wszystko podziękować. A jest za co naprawdę. Sebastian, i tobie również chcę podziękować.
Wracaj.
No i dzieci przygotowały dla was y, takie prace, laurki, tak.
Laurki!
Myśmy je trochę obrobiły.
I figurki. Myśmy je trochę obrobiły i chcielibyśmy w ten sposób tak y, zaakcentować y, to, jak bardzo wam właśnie dziękujemy. I mamy nadzieję, że nie wyrzucicie tego w kąt, tylko będzie to dla was coś takiego ważnego w życiu.
Ważnego.
No, chcieliśmy bardzo, bardzo wam podziękować.
Więc tak, ja rozdam pierwszą część. Pierwsza la- laurka jest dla Ani Łakota. Brawo. Nie mówimy od kogo, bo tutaj jej nie ma. Następna jest dla naszej kochanej Wandy.
Ojej.
Dla Asi Dyczki. Ogromne podziękowania. Dla Bożenki Flak. Gdzie jest Bożenka? Jest. Są dzieci. Dla Sebastiana, który tam...
Tak.
Dla Patrycji Sobolskiej. Dla Agnieszki Skrzyniarz. Dla Kamili. Dla Agnieszki Mosickiej, której nie ma z nami, ale jak przyjdzie, to sobie odbierze.
Jakie miał uznania?
Sabine, e,
Ja nie wiem, ale to jest dziewczyna.
dla Sabiny Wójcik. Dla Agnieszki Kłosek.